Cześć, witam Was serdecznie. Otwieram kanał YouTube. Na początku pewnie troszkę będzie niedomagał, ale mam nadzieję, że w przyszłości uda się go zrobić całkiem fajnie i dobrze. Będzie to kanał traktujący głównie o sprzętach audio i o tym, co się dzieje wokół tych właśnie sprzętów. Serdecznie zapraszam Was do subskrypcji i łapki w górę. Do usłyszenia. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć co nieco o Line Magnetic LM-210 IA. Jest to klasyczna konstrukcja wzmacniacza single-ended oparta o triody 300B, bezpośrednio zarażone. W stopniu wejściowym mamy klasyczne ECC83. Producent na starcie dostarcza radzieckie elektroharmoniksy, które polecam zmienić. Następnie mamy pentody 310 5U4G. Ja stosuję swoje ulubione, tak zwane tłuczki do ziemniaków 5R4 WGA, które Wam polecam. Posłuchajcie co nieco o nim i do usłyszenia. LM210A to wzmacniacz single-ended oparty o 300B, lampy 300B pracujące w czystej klasie A. Moc, jaką osiąga, to 2 razy 8 W, co właściwie jest standardem przy tego typu rozwiązaniach. Zbudowany został również w oparciu o transformatory głośnikowe typu EI i umożliwia podpięcie do swoich odczepów głośnikowych zespołów o impedancji 4, 8 i 16 ohmów. Na wejściu jest zbudowany w oparciu o lampy ECC83, dwie podwójne triody. Następnie mamy drivery 310A, to są pentody. Jako prostowniki pracują 5U4G. Wzmacniacz ma wymiary 480 na 530 na 320 mm, waży aż 32 kg. Pasmo przenoszenia ze spadkiem 1,5 dB zawiera się w zakresie od 15 do 35 tysięcy Hz. Czułość wejściowa to standardowe 400 mV. Impedancja wejściowa 100 kOhm. Możemy do wzmacniacza podpiąć trzy źródła za pomocą gniazd RCA, a za pomocą jednych tych gniazd możemy wyjść z tego urządzenia i traktując go w roli przedwzmacniacza. Wracam. Witam z powrotem. Line Magnetic. Bardzo prosto. Tu mamy wejście, piękny wskaźnik podświetlany. Opóźnienie załączania napięcia anodowego, musimy chwilę poczekać. Selektor źródeł, trzy wejścia do wyboru. W zestawie taki nieduży pilot.
Wzmacniacz ten może pracować jako przedwzmacniacz. Na płycie czołowej mamy wyłącz, włącz podświetlenie wskaźnika. Możemy również włączyć 3 dB sprzężenie zwrotne. I na samym końcu uruchamiamy, włączamy, przełączamy tryb pracy tego wzmacniacza jako integra lub jako przedwzmacniacz. 300B. Legendarna jest produkcji Western Electric i tak naprawdę od tego producenta wszystko się zaczęło, jeżeli chodzi o tą triodę. Tu dla przykładu mam jedną z najbardziej rewelacyjnych lamp, jeżeli chodzi o stosunek jakość-cena. Podstawowa Pswane Hi-Fi. Rekomenduję Wam na początek przygody z tą lampą 300B. Zdecydowanie bardziej uniwersalna jest to lampa od Electro-Harmonixa, od Electro-Harmonixa Golda czy czeskiego JJ-a. W Line Magneticu są zainstalowane lampy 300B marki Full Music, brandowane Line Magnetic. Są to lampy typu mesh. Jeżeli chodzi o brzmienie tego wzmacniacza, to muszę przyznać, że w swojej klasie oferują naprawdę dużo. Przy kwocie 16 tysięcy złotych, bo chyba tyle oczekuje dystrybutor za niego, muszę powiedzieć, że trudno znaleźć tak na dobrą sprawę na naszym rynku konkurencyjny produkt. Oczywiście myślałbym tutaj może o TR Audio, które by to równowało, może Sinus Audio i tak naprawdę trudno mi jest coś na tą teraz chwilę wymyśleć. Jak brzmi? Widać, że producenci postawili przede wszystkim na jakość niskich tonów. Skonstruowane transformatory głośnikowe, które jak wiemy są głównym, istotnym i chyba najważniejszym elementem w przypadku wzmacniaczy lampowych, są tak skonstruowane, aby ten zakres niskich tonów był przetwarzany naprawdę nisko, z dobrą kontrolą. Nie mierzyłem, więc nie wiem, jakie są zniekształcenia przy niskich częstotliwościach. Natomiast czuć delikatnie, że odbyło się to kosztem wysokich tonów. Ale wracając, bas dobry, mocny, tłusty, trochę brakuje kontroli na samym dole.
Ale na pewno nie może go zabraknąć. Jeżeli chodzi o średnicę, to tak jak w przypadku 300B. Zawsze jest otwarta, czysta, klarowna i trudno jej tak naprawdę cokolwiek zarzucić. Wysokie tony? Wysokie tony są gładkie, delikatne, szczegółowe, delikatnie zaokrąglone na skraju pasma. Dynamika na dobrym poziomie, stereofonia na bardzo dobrym poziomie i jeżeli chodzi o całość tego brzmienia, na pewno nie jest nudne, jest to brzmienie wciągające, pokazujące wszelkie zalety brzmienia lampowego. Jak to gra? Trzeba też powiedzieć, że prawdziwą swoją jakość ten wzmacniacz pokazuje w przypadku, gdy zostaną podłączone do niego wysoko efektywne zespoły głośnikowe. Moje zespoły głośnikowe mają około 100-101 dB efektywności, więc ten wzmacniacz tak naprawdę nawet nie zdąży się zmęczyć. Do usłyszenia. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, łapki w górę, jeżeli Wam się podobało. Do usłyszenia, do zobaczenia.